Siemano widzowie, witam was hozot, lekko chory, bo głos mu siada, ale to nie jest żadna wymówka. I dalej ciśniemy z odcinkiem z boksa. I jak widzicie, mamy dwieście pięć tysięcy. Skąd tyle hajsu? Ja sam nie wiem. Dzisiaj wchodzę, było sześćdziesiąt chyba ileś tysięcy i to były wszystkie itemki, które mi się sprzedały na rynku. Mamy, nie mamy nic, oprócz, oprócz oczywiście tych takich perełek. Co to było? Czekaj, perełki? Ja odebrałem gdzieś, czekaj. O, o, oprócz tego, oko, oko kresu co wystawialiśmy. To się nie sprzedało. Reszta itemków oczywiście, że się sprzedała. Więc mam, mieliśmy sześćdziesiąt pięć tysięcy chyba, a później patrzę, a to nagle przybywa i... Czy ja widzę właśnie sponsora tego odcinka, jakim jest Opera G X? To właśnie dzięki Operze G X możecie ustawić animowaną tapetę oraz różne ciekawe motywy. Twoją ulubioną grą jest Minecraft, a ty często korzystasz z przeglądarki? Idealnie się składa, ponieważ nawet jak pójdziesz po telefon, żeby wyszukać piosenki, która siedzi ci w głowie od rana, to dalej będziesz mógł się cieszyć widokiem swojej ulubionej gry. Ponieważ Opera G X jest dostępna również na urządzenia mobilne pod nazwą G X Mobile. Narzekasz często na lagi? Jest na to sposób. Zakładka G X Control w bardzo łatwy sposób umożliwia limitowanie zużycia ramu czy też procesora, więc od teraz możesz grać w Minecrafta bez żadnych lagów. To ci nie wystarcza? W takim razie może jesteś osobą, która kolekcjonuje większość gier i dodatkowo wyczekuje premiery gier? To idealnie się składa. G X Corner pomoże ci w tym i nie pozwoli ominąć tobie żadnej premiery gry. No i od teraz nie musisz pamiętać, kiedy wychodzi wyczekiwana przez ciebie gra. Opera G X posiada również Network Limiter, który pozwoli tobie zwiększyć wydajność w grach, czy też gdy będziesz prowadził transmisję na żywo. A dodatkowo, gdy jesteś streamerem, to mam coś jeszcze dla ciebie. Pewnie obawiasz się czasem o to, że pokażesz coś bardzo ważnego i tajnego swoim widzom, gdy będziesz prowadził transmisję na żywo. Od teraz nie musisz się tym martwić, ponieważ profile G X umożliwiają tworzenie niestandardowej przeglądarki, a dodatkowo profil Roach po zamknięciu przeglądarki usuwa dane przeglądania. A więc nie zastanawiaj się dalej nad wyborem przeglądarki, tylko pobierz Opera G X z mojego linku w opisie lub zeskanuj widoczny w rogu kod Q R. To wy, z tego co mi się wydaje, przelaliście. Klapę chyba sześćdziesiąt dziewięć tysięcy przelał, ktoś tam jeszcze trzydzieści tysięcy, no nie wiem, więc jesteście naprawdę, no szok, to jest coś pięknego. A tutaj osoba dała mi takie itemki, tu są porąbane, co wy mi dajecie. I pytanie do was, co robimy z tymi itemami? No kluczyki mogę otworzyć, ale co robimy z tymi itemami? Czy jakoś używamy je, czy mam sprzedać je? To wy decydujecie. Piszcie w komentarzach. Na pewno sobie możemy otworzyć te kluczyki. To lecimy ze zwykłym. No dobra, i co nam dropnie? Daj coś ciekawego. Okej, tam Fobosa, no dobra. Niech będzie. Ło, dobra, hajs chociaż się przyda, dobra, to hajs się przyda, dobra. Cyk, cyk, let's go, let's go. Dajesz, dajesz, dajesz. dziesięć ka? Ty! No i kolejny hajs mamy. No można powiedzieć, że się opłacało. No tak średnio, ale powiedzmy. Ten itemek możemy sobie tu odłożyć i później po prostu może je wystawimy albo będziemy używać je. Wszystko, tak jak mówię, zależy od was. A my, jak widzicie, mamy dalej kill of Achillesa. Ale wpadłem na pomysł, bo dzisiaj sobie z rana siedziałem i wzięło mnie na zbieranie wodorościków, bo chciałem sobie przerobić Achillesa na chyba jedenastkę? Mogę się mylić. Achillesa chciałem na Hefajstosa przerobić, później chciałem na Ateny i na ten, Arkesa. Tylko że stwierdziłem, że jak wy tacy hojni jesteście, przelaliście mi razem no sto czterdzieści, sto, sto czterdzieści tysięcy około, no to przydałoby się jakoś skorzystać z tego.
Ej, więc ja żem wyhaczył na rynku, mam nadzieję, że dalej jest. Fajny kilofik, który przyspieszy naszą, naszą serię, no diametralnie. Nie ma co gadać, będzie no szybciutko teraz wszystko leciało. Wchodzimy na rynek. Mamy dwieście dziewiętnaście tysięcy. To mamy za dwieście tysięcy. Bo jak widzicie, tutaj sam jeszcze jakiś kilofik, że tutaj z Alseidy, tu a w ogóle Afrodyty za milion, y, milion, no milion po prostu. Milion tutaj mamy. Decyzja taka podjęta, że kupujemy go, więc dobra, mamy dwieście dziewiętnaście tysięcy, cyk, item Heraklesa dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia. Let's go! Dawaj go, Andrzej. Mamy kilofik. No i pięknie. Dobra, naprawmy sobie go od razu i idziemy go przetestować. Weźmy sobie na przykład żelazo. Nie no, panie. Przecież teraz te kopanie sobie wieczorkiem jakoś sobie na chillu, no to będzie coś pięknego, ty. Nie no, tego ja potrzebowałem, no patrzcie ten kilof. Może to się nie da, no każdy mnie dogania, tak jak podchodzę sobie kopię, cyk, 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 yo, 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 tutaj tak. Nie no, no to nawet nie ma co gadać. Nawet nie ma co gadać. Coś pięknego. To mi się podoba. To są najle- najbardziej i najlepiej zainwestowane pieniądze. Ale jak nie wydałem tego, w sensie tych wodorościków nie zużyłem, no to moglibyśmy sobie secik przerobić chyba, co nie? Cyk, dobra, cyk. I teraz item Ateny dziesięć i cyk. I tutaj chyba już nam nie będzie starczy, będzie potrzebne dziesięć, tak jak myślałem. Ale już mamy protection siedemnaście. Ty, no to ładnie. A, bo mamy dziewiętnaście tysięcy. Rynek. <clears throat> Co mi można kupić i sprzedać, ty? Czy jest coś taniego, co mógłbym kupić i sprzedać drożej? Klata, nie? Albo? Ty. Przecież to da się drożej sprzedać. Żebym ja kurna w długach z tym nie został, że to mi będzie leżało i później nikt nie, nie będzie chciał kupić. A ja wydam teraz cztery tysiące i tyle z tego będzie. Mm, o, o, dobra, mamy. To też możemy sobie wziąć, pyk. Czyli w ogóle te itemki schodzą, to mnie cieszy. Czyli, czyli te itemki, co teraz kupuję, też powinny zejść. O! No bo tu dziewiątka jest. Dobra, sprzedamy, to ja wam mówię, to pa. Rynek. Mam czterysta dwadzieścia jeden tysięcy. Y, tysięcy, co? <laughs> Aż tyle tego nie mamy, nie, nie, nie. Dobra, mamy ósemeczkę. Rynek sell dziesięć? Może. Tu dajmy za osiem, a to dajmy za piętnaście. Dobra, bierzemy kita i robimy to, co ja najbardziej lubię. Czyli idziemy z, y, dobić kolejną, kolejne jakby moje dedy do topki śmieci. Nie patrzy? Dobra, nikt nie patrzy. Idziemy szukać jakichś koleżków, którzy nie mają setów, tylko tak zauważyłem, że tutaj na tej edycji ludzie bardziej myślą i najpierw sobie zbierają itemki, a później idą się nawalać. Tylko ja jestem taki upoś, że mnie kusi. O shit! Zdobyć serca chciałem powiedzieć. Pal gumę, pal gumę! No, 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 no. No, no, no. Kumpel, kumpel. O, kolejny, no!
Nie, nie. Kumple. Nie bij. Ej! Kumpel, no! O shit. <laughs> Coś zeszło? A pewnie ktoś mi dał. Ktoś mi wręczył pięćdziesiąt tysięcy. Mister Portal. Jak ja mam wam odmówić? To, to się nie da tak. Dziękuję wam, no. No pięćdziesiąt tysięcy mamy. Cholipa. Aż mi się głupio robi. Wy za hojni jesteście dla mnie. Ty, item Hefajstosa ktoś kupił. Let's go! Te itemki będzie można posprzedawać, bo one widzę, że schodzą. A nam będzie potrzebne później, na przykład na buffy, jakbym sobie chciał. O, buff dropu by mi się na przykład przydał. Milion potrzebujemy na jedno ulepszenie. O, shit. Dobra, mamy tu buffy, ale mamy też coś takiego jak amulety. Jak ktoś nie wie, to są coś takiego jak amulety. I amulety możemy zdobyć gdzie? Poczekaj, tak? Gdzie możemy zdobyć amulety? Amuletu tu, tutaj mamy. Potrzebujemy plaster miodu. I na przykład mamy tutaj smocze antidotum, które daje nam e, jakby odporność na knockback, serce daje nam i attack damage. A mi bym potrzebował coś wszystko do P V P. No dobra, to to nam odpada, to my byśmy musieli jak już iść to w buffy. Ty, coś kolejnego się sprzedało. No co tu się dzieje, ty? Co się teraz sprzedało? Item Harry za osiem tysięcy. Ty, no biznes kręcimy. Ja tu za dwieście tysięcy wstawiłem ten, kupiłem kilof, teraz takie coś. Pięknie to idzie. Czyli będziemy musieli iść sobie milion zbierać, tylko no teraz milion bym uzbierał. A właśnie, poczekajcie, bo chciałem zobaczyć, ile te plastry miodu w ogóle kosztują. Plastry miodu, gdzie jesteście? Kurna, czemu to wszystko takie drogie? Jodupia. Mamy kolejny zwykły kluczyk i pięć tysięcy. I dobra, no to otwieramy. Let's go, zwykły, zwykły kluczyk. Uff. Raz, dwa, trzy, dawaj coś. Coś fajnego. No daj, no. Kurna, tysiaka dostałem? No dobra, nie będę narzekał, no tysiak to tysiak, no co, dają, to biorę, no. Cholipa. Czy ja mógłbym też zainwestować teraz te pieniądze, osiemdziesiąt dwa tysiące i kupić coś kolejnego? Dajmy teraz jeszcze raz o najniższej. Tu widzę, że jakieś łuki są. Nam się przyda coś innego kompletnie. Kilofy ludzie najbardziej kupują chyba, co nie? Zauważyłem. Kilofy to najbardziej schodzą, bo ludzie na początku szukają szybkiego jakiegoś kilofa, żeby sobie pokopać, to, to sobie odbiorą daily i mogą sobie kupić jakiś kilofik. To w ogóle elitry są. Pamiętam, że na poprzedniej edycji też z elitry jakoś zarabialiśmy, ale, ale czy teraz by ten biznes też szedł? Pamiętam w ogóle, po ile ja je sprzedawałem. Po dziesięć tysięcy? Nie wiem, po ile ja sprzedawałem je. Pamięć mnie już zawodzi. A już ten wiek. O, sześćdziesiąt tysięcy? pięćdziesiąt tysięcy? Czekajcie. pięćdziesiąt koła. Tylko ja go za drożej nie sprzedam, to nie ma szans. To wydaje mi się, że to ma takie ceny chyba. Chyba że się mylę. Możecie pisać w komentarzach, na co możemy jakby te pieniądze wydać i co możemy zrobić z tymi itemami, co mam w Ender Chestie. Te, co od was dostałem. Czy sprzedać je? Czy może je używać? Czy mam zrobić z nimi co chcę? Więc co? Trzymajcie się i zapraszam każdego na jedyny prawilny serwer Minecraft, czyli n jeden m c kropka p l. Wbijamy boksika, pokażmy dominację na boksiku i co? Nara!